Dołączyłem do największego klanu na całym serwerze BOX PvP na tylko 24 godziny. Co się wydarzyło? Oglądajcie do końca, bo klan, do którego dołączyłem, to Roxa. Są tam najpotężniejsi gracze na całym serwerze, a w dzisiejszym filmie zobaczycie, jak walczyliśmy z innym przeciwnym klanem. A jak chcecie wygrać Pokebola, bo jednego losuję co 150 lajków, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie swój nick w komentarzu. Dobra, widzę, ja już jestem na BOX PvP na minestar.pl i jest mega duża klepa, widzę ogólnie na Majstarze. Teraz mega dużo się dzieje i lecimy zobaczyć, co się tutaj odwala. Teraz rozpoczęcie odcinka, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, ale ja tutaj nie wiedziałem, że tutaj jest aż taka duża bitka, więc od razu tutaj przychodzę, daję kozę typowi, nie wzięło mi jeszcze tego typa, którego chciałem, ale mamy jakąś 2-1, którą od razu zabijamy. Chłop wyrobił lodową, ale dobra, walczymy. Dobra, widzę, tutaj jest kratka, ja tutaj zabijam jakiegoś gracza, chłop się wywala, nie wie, co się dzieje, od razu go sobie zabijamy. Chłop mnie odbija jakimś swoim totemem śmiesznym i on chyba odleci, no i niestety odleciał, tutaj już ich nakopaliśmy. Oni nie wiedzą, co się dzieje, widzę, bardzo ładnie oni już zorali od nas. Ty, dali, ej, wiesz, co mi dali? Kolejnego tego mi dali, banana. Piąty banan. Dobra, dajemy tridenty ukryty i 7, ukryty i 7 dajemy. Knokajcie, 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 knokajcie.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodź.
Nie chodźcie góry, nie wchodźcie góry, w sensie dołu. Knokajcie i daj trident ukryty i 7. Patrz, u góry, diabiś!
Widzę go numer.
Tego, co mają trident. I powiedz naszym, żeby piaski stali i knokali, bo tu jest 5 osób.
No jest, mówię, no.
No to knokajcie od góry, knokaj, ej, gdzie wy stoicie? Ej, każdy na dół, każdy na dół, bo jest 15 osób na dole. Ej, przesortowali mi tak ekwipunek, że ja se jem koksa. Oni zmarnowali 10. banana na mnie. Ja się biję, wy się boicie wejść, to ja nie wiem, co to jest z tym światem. Ten Air Tokyo też właśnie. Górę, gnurę, knokajcie tylko Steve'y. Czekaj, bo góra tutaj wychodzi. Chyba tam od tyłu, zobaczcie. Leci hakiem. Hakiem. Daj wchłaniacz ktoś, daj mu wchłaniacz któryś. To jest klepin, daj mu wchłaniacz.
Blocuś pada, blocuś pada.
Dobrze, try, idź resetuj się numerki.
Boros, Boros malodował, Boros malodował.
Idź resetuj się, idź resetuj się.
Boros, snokaj go.
Knokajcie, knokajcie, knokajcie go.
Snokaj go, debil, snokaj go.
Kroki mnie. Mam na lasie, kroki mnie. Dobra, patrz, mam. Mamy 2 czwórkę. Trzymajcie górę.
Bigo, bigo, bigo.
Ona ma Ewę, ona ma słodkie, ona ma wszystko. Ja biję 2-2.
Mamy, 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 mamy na dole.
Knokajcie, knokajcie górę. Diamiś górę.
Knokajcie wszyscy.
Który ma? To knokajcie, to bijcie tego, my bijemy 2-4. Knokajcie, złomek ma stać cały czas. I Steve'a ktoś bij, bij ktoś to Steve'a, bij ktoś to Steve'a na moich plecach z knokiem taki łazi. I Blocusia bijcie.
Kleping, kleping, kleping.
Ale co wy się boicie? Ja zabijam mojego na kozie.
Ej, na dole,
Dobra, trzymajcie, trzymajcie ich cały czas. Dobra, czemu tu jakiś u góry jest Boruś V, numerki? Ej, chodźcie tu na dół, po to chodźcie. Jestem tu. Dobra, któremu dałeś?
Waldzio.
7.
Y7.
Dobra, Y7 różowy set. Y7 różowy set.
Daj mu banana.
Alanox nie ma zapasówki, dajcie, trzymajcie.
Waldzio padłeś, Waldzio padłeś?
Dałem kozę. Koza! Ej, zniknął!
Zabijam.
Ma full level ma te 2-4 full level.
Mój uciekł, ja nie wiem jak. Ty bić, my tylko z numerkiem. Idziemy teraz tridenty zaraz. Czy oni się biją? Oni uciekają. Dobra, trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie.
Na
Musicie teraz trzymać. 15 sekund i lecimy z tridentami. Ej, a dasz mu trident, numerki? Mamy, mamy.
2 6 2 6 full level, 2 6 full level, 2 4 set.
To idź mu pomóż. No to trzymajcie, tylko weźcie bicie
Na dole jest.
Ej, to, klepień,
Steve'a z Incognito. Bijcie 19 Steve'a Incognito. 19 Steve Incognito.
klepień,
Kopcie, wziąłem go na kozę, wziąłem go na kozę.
Krzysiu.
Ej, prawie padłem, dali mi banana perfekcyjnego, pomocy. Dobra, żyję. Pomocy, pomocy, blocuś mnie bije, pomocy, pomocy, potrzebuję, pomocy.
Respi jak pies, no. Pomocy. Pomocy.
Ej, pomoże mi ktoś na drabinie? Bo dostałem 4 banany, a dalej wyrabiam sobie.
Idę.
4 banany przeżyłem. Ty, bez kolcy.
Masz to dobrze.
Daj go bić. Lodowa, dawaj, zabiję!
Gobili, chodź.
Nie zabiłem, nie zabiłem, ale dałem perfekt lodowo, trzymajcie, trzymajcie! Każde ekrany, każde ekrany, róbcie klipy.
Czekaj, czekaj, zabij go, on ma 2 6.
Zrób, zobacz Iko i zobacz Taba. Czekaj, ukryty.
Miałem
Zobacz, kto go zabił po incognito. Wszystko leżało, bo dałem perfekcyjną lodową, co jest grane? Miłości. Miłości. To weź płaski, ej, knokacie, mamy dwa szóstki, której zaraz damy trident i kolejną zabijemy. Tamta po lodowej oddała. Dobra, to dajcie mi go bić, dajcie mi go bić, dajcie, idźcie na górę. Każdy idzie na górę, pójdźcie na górę, zaufajcie mi. A nie się tak pocicie strasznie, pójdźcie na górę, a nie bije go...
Weź go na kozę, weź go na kozę.
To zaraz.
Zabij, kotek 2 4 ucieka,
Bloczek, on coś ma, jak Blocku coś się wbił, to on coś ma. Ej, nie da się knokać, jest was tyle, musicie, rozstawcie się różnie. Tutaj na środek, wyjdźcie na górę wszyscy, nad bezelek. Zabijam, zabijam, 2-2, czekaj, cicho.
No to musi mieć lewe, jak się wbije.
Zaraz powiesz, Kuba, zaraz powiesz. Czekaj, zabijam.
Dobra.
Dobra, widzę, ja od razu lecę tutaj na te piaski, bo tutaj mega dużo się dzieje. Bijemy się tutaj z klanem oczywiście, versus jeden, drugi największy klan, dwa tutaj klany, bijemy się na piaskach. Jest tutaj mega mocna bitka. Co najgorsze, tutaj ludzie też mają siłkę 1. Pomagam naszemu, bo tutaj Rich się wywala, więc oczywiście tutaj poszła koza, daję tutaj miłości na zabój, żeby on to jakoś przeżył, bo tutaj jest naprawdę ciężko. Dobra, widzę, ja się tutaj biję, tutaj poszła miłość na zabój, co najlepsze. Nie wiem, co tutaj się dzieje, damy mu banana w sumie. Gościu sobie nie wyrabia, co najlepsze.
On to jest w ogóle w jakimś szoku, nie wie, co się tutaj odwala. Bijemy go sobie na luziku. On tutaj, patrzcie, jakie dostają w ogóle bomby, to on po prostu zaraz nie będzie wiedział, bo już będzie leżał po prostu na spawnie. Daję mu kolejnego banana, oni tam go biją, no nie, on już nie ma w ogóle totemów. Czemu oni go nie biją? On ma nic, widzę, on dostał dwa banany, on tutaj nie będzie raczej wyrabiał. No zobaczcie sami, co się tutaj odwala. Widzę, ja temu ziomkowi daję trident, on po prostu nie będzie sobie teraz wyrabiał, jak go sknokamy, to i na dół go trzeba sknokać, bo inaczej to będzie naprawdę mega, mega ciężko. Weźmiemy sobie tutaj wszystko potrzebne i lecimy tutaj. Dobra, widzę, ja się tutaj postanowiłem bić z jakąś dwa szóstką. Tutaj pada jeszcze od nich jakaś dwa czwórka, kocyk ok, więc jego też zabijamy. Tutaj poleciał mu totemik, zabijamy go sobie oczywiście. Dobra, oni go tutaj ratują, jest naprawdę ciężko, skoczymy sobie tutaj znowu, oni mnie biją w naprawdę mega dużą ilość graczy, ja się tutaj biję z nimi praktycznie sam, bije mnie trzech typa, jest ciężko, ale ważne, że oni tam kogoś zabijają. Dobra, widzę, tutaj jedna dwa szóstka ma już praktycznie po całym secie, dałem tutaj chyba komuś rózgę, mam nadzieję, że to był on, widzowie. Wszystko tutaj dajemy, ja stoję tutaj z tyłu, żeby na pewno on nie uciekł. Dobra, widzę, ten ziomek jest już przy wyjściu, daję tutaj różdżkę wiedźmy, jest naprawdę ciężko, on sobie, widzę, co najgorsze wyrabia. No i co, zobaczymy, może on padnie, dostał jeszcze perfekcyjnego łeba i się, widzę, wywalił, ktoś go zabił, Eleczka na czacie, on padł, znowu widzę, kolejnego typa zabiliśmy, to mi się podoba. A widzowie, zobaczcie sami, tutaj pada jeszcze jakaś kolejna dwa trójka, którą też oczywiście szybko dominujemy. Ona tutaj już ucieka sobie do wyjścia, ale co, my go sobie oczywiście zabijamy. Patrzcie, w jakim on jest szoku totalnym, sami zobaczcie, widzowie. On nie wie, co się dzieje i po prostu ucieka sobie do wyjścia, a on nie wie, że zaraz po prostu dostanie takie hity, że po prostu nie wyrobi. Dajemy perfekcyjną lodową, którą nie wiem, dziwne, ale wyrobił. Tutaj spada na dół, nie wiadomo, co się tutaj odwala. Bije mnie tutaj jeszcze kolejny gracz, więc oczywiście musimy być ostrożni. Wziąłem na lasso jakąś dwa szóstkę, z którą od razu pędzimy tutaj na piaski, tylko nie wiem czemu nikt go nawet tutaj nie chciał knoknąć. Dobra, widzowie, on sobie po prostu uciekł, bo nikt go nawet nie knoknął, ale dajemy mu wchłaniacz. Chciałem mu tutaj dać kozę, no ale widzicie, co się tutaj odwala. Daję mu teraz lodową, perfekcyjną zresztą, on nie wie, co się dzieje, tylko zobaczymy, czy on to w ogóle wyrobi. On sobie raczej nie powinien teraz wyrabiać, tylko zobaczcie, chłop sobie odpala miksturkę i my się możemy teraz bić, no ale no nie jest za dobrze. Dobra, widzę, ja sobie stąd uciekam na luzie, muszę sobie od nowa przysortować ekwipunek, bo no te banany są zbyt mocne, mi sortuje całe EQ i ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, widzę, to byłoby już na tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. No i co, widzimy się w następnym. Szkoda, widzę, że tyle 26 widzę po prostu padło na moich oczach, że ja ich nie dobiłem, tylko ktoś mi po prostu je schapsnął przed nosa. One mieli dwa full eventówki, to były dwa full eventa, jedna dwa szóstka i druga dwa szóstka później. No szkoda, że my ich nie zabiliśmy, no ale cóż, raz się przegrywa, raz się wygrywa. Elo!